Siemanko, ja jestem Krzysiu. Witam was w kolejnym odcinku z serii Among Us. No znowu, no zombie. <clears throat> No serii, no z tej trybu, no policjanci złodzieje. Na mapie, no do Miry Among Us. No, będzie łatwo jakoś dla crewmate'ów. Lecimy już z pieniem. Słuchajcie, jestem crewmate'em. No i teraz gramy na mapie i mamy chomiczka. No mamy no swojego chomiczka i naszym zadaniem jest... O! No, witam, witam pana. Czemu nie ruszę się? Dobra, ruszę się, ruszę się, okej. <clears throat> Okej. Nie. Myślałem, że to policjant. Ale to jest... O nie, o nie, o nie, policjant, policjant. Proszę, proszę cię, co on jeszcze przeniesie, tak wydaje. Mam nadzieję, że no, policjant mnie nie złapie. O, tam był policjant. Nie widział, nie widział mnie. Bo policjanci no, mają no, dosyć małą wizję. Mi jest jakaś ultra mała, za to jest fajna gierka. Ech, dobra. O, czemu co chwilę sobie kogoś sobie wywala? Nie wiem w sumie, o co chodzi. <clears throat> Okej, o, witam pana. Czemu nie ruszę się? Dobra, ruszę się, ruszę się, okej. Nie, nie, nie. Ech. No już no, słuchajcie, mamy gierki. Wygrali policjanci, wszyscy zostali złapani. No to może też zmniejszę może ilość tasków i jeszcze jest impostora. No, może no zwiększę troszkę ilość tasków. No jeszcze wizji impostora. No coś mi, bo kombinujemy, żeby gra była fajna od sytuacji. Okej, zmieniłem wizję impostora. No to startujemy. <clears throat> O. Ej, jakiś tak, czemu? Co ich sobie kogoś sobie teleportuje? Nie wiem w sumie, o co chodzi, ale znowu jestem crewmate'em, ale właściwie może zaraz zmienimy mapę na Airship. To będzie no trudne. Znaczy nie, na mapie Airship nie mogę się ruszyć, ale no może no potem... O, jesteś kolego. Okej, no dobra. No to że... O, ej, czemu co kapturę kask sobie wywala? Dobra. 2, 4, 2, 8, 9. Okej. Zrobiłem już kolejnego taska. Nie. To. Nie mogę się ruszyć. Znowu mamy, wygrali znowu policjanci. Potem tam był Forest Green. Okej. Może zmienimy mapę na... Dobra, no może zmienimy mapę na Skelda właściwie. Tak, zmieniliśmy mapę. Okej. Nic wam serdecznie, no chciałem was zaprosić na kolejny odcinek. Już się z wami żegnam. Cześć, pa pa! Tak, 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 tak. Cześć, pa pa, pa pa.